Chcesz wiedzieć, jak poprawnie, sprawnie i przy zaangażowaniu minimalnych kosztów spełnić wymagania rozporządzenia G P S R w sprawie ogólnego bezpieczeństwa produktów? Najnowsze wymagania związane z ogólnym bezpieczeństwem produktów są konsekwencją zastąpienia dyrektywy dwadzieścia zero jeden dziewięćdziesiąt pięć W E zwanej G P S D rozporządzeniem dwadzieścia dwadzieścia trzy dziewięćset osiemdziesiąt osiem zwanym rozporządzeniem G P S R. Zmiana obowiązuje od trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Centrum Certyfikacji C E C E Polska zaprasza na szkolenie online, na którym dowiesz się, czy wyrób wymaga spełnienia wymogów rozporządzenia G P S R. Pomożemy zakwalifikować wyrób. Powiemy, jak wykonać dokumentację techniczną. Rozwiążemy problem konieczności posiadania instrukcji. Pokażemy, jak przygotować odpowiednią instrukcję, jeśli będzie ona faktycznie potrzebna. Pokażemy, jak poprawnie oznakować wyrób. Określimy konieczność posiadania deklaracji zgodności. Opowiemy o karach rynkowych. Opowiemy o organach nadzoru rynku. Powiemy, czego będą oczekiwały platformy handlowe. Dlaczego opcja szkolenia się opłaca? Wygenerujesz oszczędność czasu i środków, eliminując błędy wdrożeniowe. Samodzielne wdrożenie jest zdecydowanie tańsze od procesu oceny zgodności wykonywanego przez firmę zewnętrzną. Wiedza zdobyta podczas szkolenia pomaga w konstruowaniu bezpiecznych wyrobów. Już na etapie decyzji o imporcie będziesz miał świadomość, czy pojawią się dodatkowe koszty procesu oceny zgodności wyrobu. W tym miejscu należy wspomnieć, że skorzystanie z pomocy w postaci webinaru G P S R po prostu się opłaca, bo nic nie wprowadza więcej zamieszania w procesie, jak brak wiedzy i świadomości. Więcej informacji na stronie w w w kropka c myślnik polska kropka p l ukośnik szkolenia myślnik G P S R.